Poniedziałek, ósma rano. Właśnie wstaliśmy i zaczynamy dzień. Wyspany? Witam ponownie, tym razem z pokoju Leona. Wczoraj padał cały dzień, dzisiaj nie pada deszcz. Mieliśmy w planach wyjść na poranny spacer, na poranne kałuże, ale niestety nie wyschnęły nasze kaloszki. Ani jedna para, ani druga para, więc póki co jesteśmy w domu. Chyba sobie zrobimy czas na e, książeczki. Bo widzę, że mały już się e, dobrał do swoich książek, więc my póki co będziemy w domu chillować, odpoczywać. Ale potem chyba pójdziemy do, do biblioteki. Zobaczę, jak nam będzie się chciało do biblioteki, bo e, ostatnio wypożyczaliśmy książki, już nam się trochę znudziło i pójdziemy e, ponownie. Tak chodzimy do biblioteki średnio raz w tygodniu. Ostatnio chodzimy do e, biblioteki, wypożyczamy książeczki, ale też w naszej bibliotece jest taka fajna przestrzeń dla, dla dzieci. Niestety jeszcze nie w pełni funkcjonuje ze względu na e, kowida, ale lubię tam chodzić z małym, żeby pokazać mu na żywo, jak wygląda biblioteka i w tej bibliotece pokazywać, e, jak powinniśmy się w niej zachowywać. Czy zawsze to wychodzi niekoniecznie, ale jest naprawdę fajne miejsce, tym bardziej, że nasza biblioteka też ma taki dziedziniec w środku, na który można wyjść. Są tam roślinki, ławeczki, jest taras. Jest takie, myślę, miłe, miłe miejsce do, do wyjścia, więc my tutaj zostajemy w książeczkach, potem może biblioteka. Jeżeli pójdziemy, to może zabierzemy Was z nami. Po południu mamy zajęcia w Centrum Kultury w okolicznym, w okolicznej galerii handlowej, nie wiem, czy tak to można nazwać. Tak, trzy razy w tygodniu mamy zajęcia, poniedziałek, środa, piątek. E, Także może, może potem zabierzemy Was na spacer, bo jeżeli nie będzie padać, a nawet jak będzie padać, ale wyschną kaloszki, to w planach mamy e, spacer i małe zwiedzanie okolicy, więc może tym razem uda się nam zrobić jakiś mały daily vlog, a my będziemy czytać. Będziemy czytać książeczki? Tak? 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 Którą poczytamy sobie? Ale jak już tu jestem w tym pokoju i mam ze sobą telefon, czyli coś, czym mogę nagrywać, to stwierdziłam, że nagram Wam pokój Leona. Nie ma tutaj idealnego porządku, no, no życie, tak? Ale możecie sobie zobaczyć, jak taki pokoik wygląda. Z tej strony mamy kuchnię. Kuchnia Ikei jest najlepsza. Polecam. Półeczki na Na zabawki mniej lub bardziej ogarnięte. Generalnie małe ma dużo zabawek, <laughs> więc niż bym chciała, żeby miał. Z tej strony mamy książeczki, książeczki, szafkę i mamy też łóżko. Czy jest to standardowy pokój dziecka w Korei? Nie mam pojęcia tak naprawdę. Nie mam pojęcia i nie chciałabym określać, że standardem jest posiadanie lub nieposiadanie przez dziecka pokoju w Korei. Ale myślę, że z moich obserwacji i z rozmów z mamami i tutaj wśród znajomych, raczej dziecko, dzieci dostają później swoje, swoje pokoje. Raczej długo są, zwłaszcza jeżeli chodzi o spanie w pokoju rodziców, pewnie dłużej niż, dłużej niż u nas. Ale zazwyczaj dziecko ma jakiś swój kącik, też pewnie w zależności od możliwości metrażowych yy, mieszkania. Wiem, że dla nas tutaj, dla naszych znajomych, czy też mam, z którymi się spotykam z różnych okazji, czy przy zajęciach, czy w parku, kwestia takiego pokoju w pełni urządzonego, czyli łóżeczko, mamy szafkę na ubrania, książeczki, większość zabawek, to raczej nie jest w stu procentach taki, taki standard. Wiadomo, czasy się zmieniają, pewne kulturalne też kwestie, stereotypy też się zmieniają, więc kwestie posiadania przez dziecka swojego pokoju też się zmieniają, ale często taki pokój zabaw dla dziecka urządza się w salonie. <laughs> Tak też będąc w kilku domach właśnie z małymi dziećmi, czy obserwując gdzieś na, na blogach, widzę właśnie, że wszelakie większe, większe zabawki są w salonie. Jest, jest coś takiego, że wykłada się prawie całe mieszkanie matami. Tutaj prawie całe mieszkanie i zawsze to byłoby duże naciągnięcie, ale gdzieś te maty są obecne w domach z mniejszymi dziećmi, zwłaszcza w salonie, gdzie odgradza się tą część zabawową z tymi zjeżdżalniami, huśtawkami, różnymi większymi zabawkami. W pokojach dzieci też są, też są maty. Czy one są tylko wyłącznie dla bezpieczeństwa dziecka? Nie, są też po to, żeby sąsiedzi nie składali skargi, zażaleń ze względu na to, że jest hałas, że dziecko tupie nogami od rana do wieczora. Tutaj jest tak duża wrażliwość, myślę na to. My takich mat nie mamy, chociaż ym, był to podmiot dyskusji bardzo żywej w naszym domu. Mąż zakładał, że no przecież to jest normalna rzecz, że wyłożymy sobie w salonie grubą, grubą matę i zrobimy tam pokój zabaw dla dziecka. Tak w tle mamy jeszcze choinkę.
Ale no tak to, tak, tak to wygląda, więc nie zawsze tak jest. Z tego, co zauważyłam, to zdarza się, że pokój dziecka funkcjonuje bardziej jako sypialnia dziecka, a gdzieś mm, odrabianie lekcji czy, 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 czy zabawa jest w salonie, czy na odwrót pokój dziecka służy tylko do, do nauki czy do zabawy. Także to bardzo dużo, bardzo dużo zależy od, od rodziców, od możliwości metrażowych czy też finansowych, żeby taki kącik stworzyć, czy też od tego, kto jakie ma podejście do wychowania dzieci. My już wracamy. Mają być klocki, misiu? Tak? No, to my idziemy bawić się klockami. To był nasz, e, nasz pokoik. <laughs> Tak, papa. O, kic, kic. O. A, gdzie jest drabina? To jest drabina, nie? Jest pochmurnie, ale stabilnie. Idziemy do biblioteki. Biblioteka... O! Śmieci. Biblioteka nie jest, nie jest daleko, jest pięć minut, chyba nawet nie spacerkiem. Więc idziemy do biblioteki oddać książki, wypożyczyć jakąś jedną, dwie yy, kolejne. Tak, jeżeli chodzi o biblioteki, to większość yy, bibliotek bardzo fajnie tutaj funkcjonuje, łącznie z urządzeniami do sterylizacji książek, ale ja nie, ja nie o tym. Jest tutaj bardzo fajny program. E, program? <laughs> Tak, chyba program, tak można powiedzieć, e, dla dzieci. Rejestruje się e, dziecko. Jakąś małą przeszkodę. Tak, rejestruje się dziecko od, można zacząć od szóstego miesiąca do szkoły podstawowej. Tak, dzie-, dziecko rejestruje się raz i dziecko w ramach tego programu dostaje książki. Są to dwie lub trzy książki w zależności od, od wieku. Także my oczywiście też zarejestrowaliśmy Leona, dostaliśmy dwie książeczki. Bardzo fajne zresztą, ulubione aktualnie Leona. Nie wiem, czy ten program też jest w Polsce, ale może są inne tego typu programy, typu książka na, książka na, na zachęcenie do czytelnictwa od najmłodszych, ale mam zadyszkę. Ósmy miesiąc ciąży zobowiązuje. No, ale jeżeli są tutaj, też mamy w Korei, także dla nich polecam wybrać się do okolicznej biblioteki i zobaczyć, jak to u nich funkcjonuje. Oczywiście cała rejestracja jest bezpłatna, niezobowiązująca i jest to, powiedzmy, jednorazowa, jednorazowa kwestia, ale myślę, że bardzo, bardzo e, sympatyczna. Zresztą bardzo lubię książki, więc e, tym bardziej. Także my idziemy, a raczej toczymy się do tej biblioteki. Pa, pa.
Tak sobie wygląda okolica naszego osiedla. Tak nie wiem, czy to pada, czy to nie pada. Bądź co bądź. Dreptamy sobie. A raczej ja dreptam, ale on jest w wózku. Prawie dotarliśmy na miejsce. Ten budynek to jest właśnie nasza biblioteka. Osiedlowa, jakbym to powiedziała. Tak. Także idziemy na wejście oczywiście. O, autobus. Na wejściu oczywiście dezynfekcja rąk, sprawdzanie e, temperatury i tym podobne środki bezpieczeństwa przed koroną. Oczywiście w środku e, obowiązek maseczek, tak tutaj w Korei nadal obowiązuje, e, obowiązuje obowiązek. Ładnie powiedziane jest obowiązek noszenia maseczek zarówno w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz. Także trochę inaczej niż u nas w Polsce. Także to jest ten budynek. Tak, biblioteka jest nowa, powstała dwa lata, rok. Bądź co bądź od początku miała utrudnienia ze względu na koronę. Także my sobie wchodzimy do środka. O. Tak wygląda część biblioteki dla dzieci, która jest aktualnie czynna. Wybór książek jest dość ok. Mamy lokomotywę. Tak dzieci mogą sobie wsiąść i czytać. My też tak za chwilę zrobimy. Oddawać będę później przy wypożyczeniu nowych książek, więc też Wam pokażę, jak to, jak to wygląda. Aktualnie do tej części są też przeniesione książeczki dla zupełnie najmłodszych, czyli z tymi kartonowymi e, karteczkami. Także potem pokażę Wam, co udało nam się dzisiaj znaleźć. Także zobaczymy, co udało mi się dzisiaj znaleźć. Mało też poszukuję intensywnie czegoś dla siebie. Co, co tu mamy? Um, jakieś książki o zwierzątkach. Nagrywamy incognito, bo wiadomo, biblioteka, nie można przeszkadzać innym. Mały wyrusza w świat.
A ja mam tego typu kartonowe książeczki. Mamy zwierzątka. Tak, zobaczymy. Mm. A to jest ten dziedziniec i taras, o którym Wam wspominałam. A tutaj mamy pingwinka do wypożyczania i oddawania książek. Jak mały, widać, mały już jest ogarnięty. Tą chcesz?
완료되었습니다. 이용해 주셔서 감사합니다. 안녕.
Wyszliśmy już z biblioteki. Rozpadało się. Weszliśmy do kawiarni. Mały ma przekąskę, ja mam przerwę na kawę. Chwila oddechu i idziemy do domu na, na drzemkę. Tak jak mogliście zauważyć, wypożyczanie i zwracanie książek tutaj w bibliotekach jest w pełni elektroniczne. Kładzie się książki na taki czytnik i on automatycznie sprawdza, jakie to są książki, my tylko potwierdzamy. Także widzimy się później, jak pójdziemy na zajęcia, jak pójdziemy na zajęcia, bo się bardzo rozpadało i możliwe, że nie pójdziemy. Chyba będzie czas przekąski na jogurt, <clears throat> sądząc po tym, gdzie znalazłam Leona. No możesz sobie wyciągnąć. Chcesz zjeść jogurt? Dobra, to wyciągamy. Op. Tak, także my już jesteśmy w domu, mamy czas przekąski, przeglądamy nasze biblioteczne łowy jeszcze przed drzemką. Rozpadało się i chyba nie będziemy mogli dojść na, na zajęcia, szkoda, bo są bardzo fajne. Po drodze jeszcze weszliśmy do piekarni, bo po chlebek, bo jak wiadomo, nie samym ryżem i kawą człowiek żyje. Także zobaczymy, co będziemy dalej robić. Na razie jest mały update. Jemy i oglądamy książki. I jeszcze jest moja kawa i nasz syf.
Witamy ponownie, jest przed godziną piętnastą. Korzystając z tego, że nie pada deszcz, idziemy na nasze zajęcia. Zajęcia trwają czterdzieści minut. Przy okazji zrobimy pewnie jakieś zakupy, bo tak jak wspominałam, zajęcia odbywają się w galerii, galerii handlowej, w Lotte Mart, czyli w takiej sieciówce. E, tak, czy takie zajęcia są popularne w Korei? Myślę, że biorąc pod uwagę bogatą ofertę i w mniejszych, większych dzielnicach, można powiedzieć, że jest zainteresowanie tego typu zajęciami. My na te zajęcia chodzimy już kolejny, kolejny semestr. Zaczęliśmy w zeszłym roku w wakacje. Jeżeli się nie mylę, to właśnie w Lotte Mart zajęcia dla, dla mamy i dziecka są dla dzieci od piątego, szóstego miesiąca. Także polecam, jeżeli są tutaj mamy z Polski, z innych krajów i macie możliwość brania udziału z dzieckiem w takich zajęciach, to jak najbardziej polecam. W zeszłym tym tygodniu tematem zajęć była wycieczka do Chin. Na innych zajęciach dzieci miały okazję spotkać prawdziwego ślimaka, nakarmić go. Zajęcia sensoryczne, muzyczne, ruchowe. Dla starszych dzieci są też zajęcia z języka angielskiego, balet. Tak. I na zajęcia do drugiego roku życia musiałabym sprawdzić. Chodzi opiekun i dziecko, niekoniecznie musi to być mama. Na zajęcia przychodzą też babcie z wnukami, tatowie z dziećmi, tatusiowie z dziećmi, ojcowie. Tak, ojcowie z dziećmi, mamy z dziećmi. Także tak to wygląda. My idziemy do zajęcia, widzimy się później. Witam ponownie, jest po godzinie dziewiętnastej, to będzie ostatni update z dzisiejszego dnia. Za moimi plecami nasz, nasz dom, po prostu nasz dom jest Leon. Już jesteśmy po, po kąpieli, po kolacji. Czekamy na, czekamy na tatę. Bo dostałam wiadomość od męża, że dzisiaj wyszedł wcześniej z pracy, czyli przed dziewiętnastą, <laughs> czyli będzie pewnie około dwudziestej, dwudziestej trzydzieści w domu, jak dobrze pójdzie. E, więc dzisiaj z Leonem czekamy na, czekamy na tatę. Znaczy się Leon czeka na tatę, ja czekam na ciasto marchewkowe, które mąż pisał, że zamówił i dzisiaj ma, ma odbiór. Tak, także byliśmy na kuku. <laughs> Byliśmy na zajęciach. Tematem dzisiejszych... Nie gryź mamy. Tematem dzisiejszych zajęć był, był las, wycieczka do lasu. Wstawię za chwilę tutaj gdzieś zdjęcie w tym momencie, jeżeli moje możliwości techniczne na to pozwolą.
Tak. E, tak, była wycieczka do lasu. E, bohaterką dzisiejszych zajęć była wiewiórka. Także dzieci poznawały zwierzęta w lesie. I, i, i cykl, można powiedzieć, rozwoju chyba orzecha, bo najpierw e, zbierały i przyczepiały jeszcze zielone orzechy. Oczywiście nie były to prawdziwe. Później rozłupywały łupiny i w środku już były prawdziwe orzechy. Dzieci mogły się nimi bawić na różne sposoby. Potem ala piekliśmy e, ciasteczka, z nich robiliśmy tort. Generalnie zawsze jest jakiś temat przewodni tych e, zajęć, a podczas samych zajęć są już mm, zabawy sensoryczne i zawsze można wyodrębnić jakieś ćwiczenia na e, małą i dużą motorykę. <laughs> Tak, Leon ma w sobie coś, coś z kota, zawsze wchodzi do wszystkich e, pudełek i tak dalej. Dzisiaj odkrył zamykane szafki na buty w Centrum Kultury, do której wchodził i się zamykał, także no. Tak, ale wracając do tych zajęć, bardzo fajnie spędziliśmy czas. Jest to też okazja dla Leona na spędzenie czasu z, z innymi dziećmi, na zabawę obok innych e, dzieci. Dla mnie jest to czas też na spotkanie z innymi mamami, na wymienienie się uwagami o pogodzie, o dzieciach, czy jakieś polecajki, gdzie warto pojechać z dziećmi, czy coś się u nich e, sprawdziło. Także my z zajęć zadowoleni. Naprawdę, jeżeli macie możliwość uczestniczenia w takich zajęciach, i chodzi tutaj mi o zasoby i czasowe, i finansowe, ale też emocjonalny, psychiczny, czyli jeżeli macie siły na takie zajęcia, to ja bardzo serdecznie, mm, serdecznie polecam. Myślę, że tak <laughs> serdecznie polecam. Myślę, że to jest taki też dobry wstęp na posłanie dziecka do... A kuku! Niebieski! A, na posłanie dziecka do żłobka, do przedszkola. Tak, mogę już powiedzieć, że Leon pójdzie niedługo do, do żłobka, chociaż nie było to moim planem, żeby tak wcześnie puszczać tego robaka do żłobka. E, tak, więc naprawdę, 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 naprawdę polecamy. Także my czekamy na tatę. E, czekamy. Czy takie vlogi, daily vlogi będą dużą częścią mojego kanału? Raczej, raczej nie. Ale to oczywiście może się e, zmienić, bo podstawą wszystkiego oczywiście jest zmiana. Póki co nie czuję się jakoś e, Jakoś, nie wiem, bardzo komfortowo kręcąc takie, takie, takie vlogi, ale myślę, że to też jest kwestia czasu, ale one na pewno będą, będą się pojawiać, chociażby dla mojej mamy i dla <laughs> moich znajomych, żeby mogli nas trochę podglądać, nie tylko na zdjęciach czy jakichś filmikach, które wysyłam, ale też w takiej codzienności. A jeżeli jesteście ciekawi tego typu urywków z naszego codziennego życia, to dawajcie, e, dawajcie znać, one będą się pojawiać, będą się pojawiać nasze e, wyjazdy, tak jak wspominałam. A na dzisiaj myślę, że to już wszystko. E, dajcie znać i piszcie, jak wyglądają wasze zwykłe dni, zwłaszcza to jest pytanie dla mam. Jak sobie radzicie z e, maluchami, jak spędzacie z nimi czas, bez względu na to, czy jesteście z nimi dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo jesteście mamami na, na etat, czy pracujecie zawodowo, czy jakoś inaczej dzielicie tę opiekę z innymi osobami. Także dawajcie znać, jak spędzacie ten, ten czas. Jeżeli macie jakieś polecajki, jeżeli chodzi o książki czy zabawki, które warto byłoby zamówić, zwłaszcza te, tutaj mam na myśli książeczki z Polski, polskie książki, książki po polsku, cokolwiek, polecajki, ja jestem zawsze bardzo otwarta na takie polecajki. A teraz już kończymy. Dziękujemy za uwagę <laughs> i zapraszamy ponownie. A my będziemy się bawić tęczą, tak? Myślę, że to jest Montessori, a raczej Montessori. <laughs> Tak, jeżeli mogę polecić, to polecam profil Mataja na, na Instagramie. Tak, od niej właśnie jest hasło Montessori. Chociaż myślę, że dużo część zabawek można byłoby znaleźć gdzieś pod hasłem Montessori, ale myślę, że o, o tego typu rzeczach też opowiem Wam później i o tym, jak wygląda ta kwestia w Korei. Czy w Korei też jest... A, zrobię sobie opatrunek z Montessori, dobrze. Czy w Korei e, też są popularne jakieś konkretne nurty pedagogiczne, wychowawcze, czy nie? Ale myślę, że to już nie powinien być daily vlog i ja już powinnam skończyć mówić, bo widzę, że jest sześć minut, a chciałam się po prostu pożegnać przez pół minuty. Tak? Tak? Także my już idziemy. Pa, pa! Leon, pomachamy? Leon nie czuje się pewnie przed kamerą tak jak ja. Także do zobaczenia. Leona, Ania! Pa, pa!